Siemaneczko ziomeczki, oczywiście, że zapomniałam nagrać wstęp, więc witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj moje konie zmierzą się z gigantycznym dmuchanym jednorożcem, który, uwaga, pryska wodą. No to będzie totalny hit, więc zostańcie do końca, pamiętajcie, łapka w górę, subskrybujcie kanał. No, a tutaj właśnie kombinujemy, jak tego jednorożca nadmuchać, bo nie mamy pompki. Ogólnie tak właśnie pompujemy sobie jednorożca, Karol. Co, jak ci idzie, dobrze? To super. Jeszcze tutaj pompą, bo nogi osobno to osobno. O, proszę bardzo, do auta. Jakoś idzie ten róg rip. Jednorożec zaraz się uśmiechnie chyba. No, więc jednorożec poszedł spać sobie. Siedzi, siedzi ładnie, nie? Co musimy poczekać, żeby pompka się <laughs> zagrzała. Ej, ale nie, no to będzie mecik. Ja jestem ciekawa reakcji Hakamandu Wilbera. No to jest hit, hit. I jeszcze potem trzeba ich przyzwyczaić do wody, że woda się pryska, nie? Z tego roga. To będzie w ogóle challenge. Jesteście gotowi na wielką niespodziankę? To uwaga, 3, 2, 1. Tadam! Nie no, słuchajcie, ten jednorożec jest tak wielki. Co tam, że róg się tutaj utegował. Ale mega totalnie. O! Nie no, hit totalnie. Kurde. Idą kunie. Dawać kunie! Szybko ten. Okej. Super, a Wilber ślepy. Chodź, Haki. O, Wilbek idzie. Daj, Bek. Chodź, dziadu. Patrz, ona idzie, bo Wilber, ty. No, teraz już jest tam straszak dziadu. Wcześniej nie było. A pan ten jak idzie. Chłop ma po prostu gdzieś.
Czekaj, czekaj, Pakumił zawrócił.
Tak, tak. O, ale że ona taka? To jestem w szoku, a Kamada, zobacz. Ale coś tak czułam, że Wilber od razu podejdzie. Wilbera nagraj. Super, Will. Super. Patrz. Wilbek. Chodź, Wilber. Tak, tak, super. Nie no, tu patrz, patrz. Super. Idziemy naokoło. Pyk. Tak. Super, hak. Tak. Dobra, Wilbek, Wącha. Tak, super. Patrz.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Dobra, to było spodziewane. Super koń. Tak. Ale wróciła. Super. Chodź. Patrz, Wibuś. Chodź na fontannę. Teraz. Super, tak. Patrz. Super. Dawaj. Daj, Bek. Tak. Super, zobacz jaki chłodek to jest misiaczku. Mój kochany. Tak. Już słońce nie świeci, dlatego bardziej odważniej się myślę stali, bo jak słońce wychodzi, to ten jednorożec strasznie świeci, nie? I haki, no ona... O, będzie się tarzać przy jednorożcu. No jak się wytarza przy jednorożcu, to będzie hit. A ten się nie wstryknął. Ale wytarzała się. Już lepiej się nie wytarzać. Super. Patrz jaka... Dupą się odwróciła, patrz. Nie mogę. O, tak, o, zobacz koniu, super. Tak. Ona nie, ten stoi, patrz, ten stoi. Super koń. Bardzo dobry koń. Super. Genialnie, koniu. Jesteśmy ciekawa jak Dante, bo zaraz Atakama będzie nagrywać reakcję Dante. No, moje konie już chyba opanowane mają. O ile się nie ruszy, to jest ok. Bo jednak Hakamada jest mocno odczulona na wszystko, zobacz. Ona jest mocno takiej niepewności. On jest w niepewności, ale jest odważnym koniem. I on jest ciekawskim bardzo. I widać, że on, o widzisz, on sam musi, nie? Podejdzie, powącha. Tak. Super koń. No. Chodź z tej strony, bo tu będzie.
Tylko nie gryź tego jednorożca koniu. Tak. O, ty fajnie. No, fajnie. Zobacz. Połączyć relaks z tym, ze straszakiem. Który lepszy? Ale on jest jakby w wysokości, no nie, no jest niższy, ale jest głową Hakamady, nie? Nie. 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 Tak, super. Super. Nie? Dobry. Super, ale i tak w ogóle ma teraz oko takie okej, nie? O, siup. Tak, Wilku. Super, dobra, ona już zaczaiła, że to się nie rusza. To możemy ją autować. A arcydzieło Karola, proszę bardzo. No, tymczasem Dante tam się odczula na jednorożca. Świetnie.
Karol się pobawił w Tetrisa.
Tak, dobra, zdejmij, zdejmij.
O Jezu, Dante,
Tam co? Ja myślałam, że on ten...
Teraz?
On ważne drapanko oka, patrz. Nie no, chłop. Kupujcie hucuły. Hucuły są niezniszczalne po prostu, nie?
No.
Jeszcze się położy w tym, to będzie w ogóle już.
Dante ogierze jednak ma te.
Tak, tak, on tam musi latę się patrzy.
Gdzieś tam, no, latę podrywa.
No.
Jezu!
Co?
O Jezu!
O, no, no. No dawać, no. Kto hopnie pierwszy?
Dobra, ja sobie porobię parę zdjęć.
Dawać, hopaj, hopaj, hopaj. No oczywiście, że nie, bo się kamera... Ale patrz, jak on go tak, wiesz, perfidnie patrz.
No.
Podgryza. O, dobrze. Jak już się zaczyna, tak, no. No i dupą. Wilber, dzisiaj już coś ochoty nie masz chyba, co? Na dębowanie. O, dobra. Już połowicznie. Jeszcze prosimy jakąś świecę w wykonaniu Danta albo Wilbera. O, klękanie też może być. Widzisz? Fajnie, fajnie. Ale te sztuczki to tak naprawdę z naturalnych zachowań koni się wzięły, nie? Te ukłony, dębowania to przecież te... O. O, no, o, pięknie, tak, super. O, o, o. Ale patrz, w ogóle oni te uszy mają na bok, wiesz, to jest takie...
Tak.
Pobawimy się, dawaj Zenek, kurde, idziemy. O!
O, o! Teraz już taka ekspresja weszła trochę.
Mam nadzieję, kochani, że podobał Wam się film z akcją z jednorożcem. Ja byłam totalnie w szoku, że Wilbur był bardziej odważniejszy od Hakamady, mimo że Hakamada ma 5 lat, jest od niego starsza o 2 lata i z nią więcej, o wiele więcej robiłam odczulań niż z nim. I widzicie, jednak tutaj charakter, rasa konia myślę, że ma duże znaczenie, bo Hucuł jednak tam gdzieś z konia prymitywnego i bardziej trochę odważny jest. Ale zarazem też ma bardzo szybki timing, jeśli chodzi o ucieczkę, bo było widać po nim. A teraz chciałabym Wam przedstawić markę jeździecką, z którą zaczęłam współpracować. Oczywiście partnerem tej współpracy jest sklep Pasi Konik. Mam piękną czapeczkę, superancko i będziecie mogli te wszystkie produkty, nawet już można kupić w sklepie Pasi Konik, ale to zaraz na razie opowiem Wam trochę o firmie właśnie Carr and Day and Martin. Zacznijmy od tego, że jest to rodzinna firma zajmująca się produkcją preparatów pielęgnacyjnych dla koni, jak i sprzętu jeździeckiego od roku 1765, więc wyobraźcie sobie, jak długo już istnieją na rynku. Jest to firma z Wielkiej Brytanii i jest bardzo tam cenioną marką. Wiedziałam. A widzisz to, co mówiłam, że jak się wystraszy, to już ma bardzo szybką reakcję, ale tak to jest odważnie. Wszystkie produkty są testowane i badane laboratoryjnie, więc nie macie się o co martwić. Jeśli chodzi o szampony dla koni, które dostałam do testu, będziemy zaraz testować. Wszystkie mają pH zgodne ze skórą koni i jeszcze warto wspomnieć, opakowania są 100% zrobione z recyklingu, są bardzo wydajne i skuteczne. Teraz Wam powiem kilka słów o szamponach, które wybrać i dlaczego, bo to jest takie, jest dużo szamponów, a ludzie niektórzy wybierają tak nieświadomie, a potem się dziwią, że na danego konia nie działa, a bardzo jest to ważne, bo każdy szampon będzie dla innego konia i na inne problemy dla danego konia. Trzy szampony do testu, takie w białym opakowaniu i uwaga, w białym opakowaniu, w białej butelce takiej szampony są to szampony do rozwiązywania problemów. I tu jest bardzo ważna kwestia, bo tym się różnią od tych kolorowych szamponów. Ja mam akurat jeden tutaj dla karych koni, ale tu reszta Wam się wyświetli, jak one wyglądają, które podbijają pigment w sierści koni. I one nie służą, jakby nie rozwiązują problemów typu pozbywają się brudów czy jakichś tam plam. Do tego jest ten szampon. Do usuwania plam właśnie użyjemy tego szamponu.
Ten właśnie podbija pigment koloru sierści. W dzisiejszym odcinku przetestujemy oto te dwa szampony na dwóch różnych koniach i tą odżywkę. Dobra, reszta będzie w kolejnych odcinkach, więc obserwujcie, pamiętajcie łapka w górę, subskrybujcie kanał, jak chcecie więcej takich, widzicie tutaj testowych odcinków z różnymi rzeczami. Lecimy, na pierwszy ogień będzie Wilber i będziemy testować na Wilberze oto ten szampon. A dlaczego? To zaraz Wam powiem. Jesteśmy na myjce z Wilberem, nie bez powodu, bo na nim będziemy testować właśnie ten zielony szampon. Zielony szampon w białym opakowaniu, w białej butelce. Jest to szampon medyczny, który nie wyjałowi skóry. Posiada właściwości antybakteryjne i antygrzybicze oraz regenerujące. Właśnie jest idealny do tego typu problemów jak gruda czy łupież, który właśnie Wilber ma na grzywie i ogonie, bo powoduje to, że rozpuszcza te bakterie. Zobaczymy, czy też pozbędzie się tych plam, chociaż nie jest on dedykowany do tego właśnie rodzaju, bo też mam taki. Bardzo ciekawa, czy szczoty wybieli. Właśnie. Cicho, Alicja! No po prostu nie! Patrz. Alicja, dziadu. Ty!
Weź jej przyłóż szampon.
Czy ja mogę nagrać? Nie mogę nagrać, tak?
To może z nią sobie...
Nie mogę nagrać.
To może ją umyjesz. <laughs>
Jest takie zalecenie, żeby nalać ciepłą wodę, ale nie gorącą. Mamy sobie małą ilość tego szamponu, nie dużą, bo jest bardzo wydajny ten szampon. Więc tak, powiedzmy, że tyle. Dobra. Taką kapkę większą. Przy okazji, o kurde. Ej, i to mocno się pieni, patrz. A naprawdę,
No chyba za dużo. Nawet chyba za dużo dałaś.
no może trochę za dużo, ale pachnie taką pokrzywą? Nie, no tu pokrzywy nie ma.
<laughs> Ładnie pachnie. Taką inhalacją.
Ale ładnie, o, inhalacje właśnie, no.
Trochę jak są te kropelki. Jak są te kropelki takie mentolowe.
Jak są te kropelki właśnie. Bardzo ważne jest to przed Państwa, żeby została wypuszczona. I Alicja, weź o tobie. Chodź tutaj, chodź.
A co, też mamy ciebie umyć, czy co?
Umyjemy. Chodź. No, taka jesteś chętna? Powąchaj. No. Ty pa! <laughs> Chętna.
No to idziemy myć.
No to idziemy, chodź, zapraszam serdecznie. Alicja, Krainie Czarów. To, co już mówiłam, żeby w mocno ciepłej wodzie, nie za gorącej oczywiście, rozpuścić ten szampon, nałożyć na konia i poczekać 10-15 minut z zegarkiem, żeby mógł zadziałać sobie ładnie ten szampon i te bakterie wszystkie tam zabić. No i w sumie to tyle. Na razie go jeszcze szoruję. Tak 5 minut już tutaj ma ten szampon na sobie, na grzywie. Zaraz będziemy spłukiwać. Wilbuś już zadowolony po myciu i ja jestem tak w szoku. Jeszcze on w ogóle nie wysechł, bo dopiero co go spłukałam i ściągaczką wody zdjęłam. Ale uwierzcie mi, zobaczcie. To jest szampon medyczny i on ogólnie nie służy do usuwania plam. Zobaczcie, jak sobie poradził z usunięciem plam na Wilberze. Te nogi, no tu Wilber ma ranę. Zaraz będę popsikam mu, chociaż zostawię, bo to jest takie draśnięcie bardziej. Patrzcie, czy widzicie na jego skarpety? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Ja nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja to widzę. O, tu centralnie macie różnicę, nie? No po prostu hit. I co prawda fajnie ten brud ze skarpet zszedł. Bielutki jest Wilbuś, jak na słońce wyjdzie, to jeszcze nagramy wam. I usunął łupież, co też jestem bardzo zadowolona. Nie wiem, czy tutaj zobaczycie. Kurde, jak wam tak pokażę troszkę. O, czekajcie, ostrość złapię. O, proszę bardzo, nie ma łupieżu. No po prostu hit. Także polecam bardzo serdecznie. O, dobra. Proszę bardzo. Proszę bardzo, Wilbuś zadowolony. Pokaż, jak się cieszysz. Pokaż. Smile. Smile. No. O, Wilber poleca. Super.
Mówiłam ci, że cię zabiorą!
Patrz, on idzie jeszcze tu.
No bo on się martwi o swojego ziomka.
Nie dość, że przyczepa straszna, to jeszcze straszny jednorożec. Pa, super Wilbuś.
On po prostu dba o swojego przyjaciela. On nie chce, żeby go wywieźli.
Tak, wywieźli ci, no, zabrali ci kumpla jednorożca z ujeżdżalni. Więc widzicie, ile, co to miało być?
Ale on myśli, że to jest lustro.
No.
Tak? Patrz, i co? Bielszy od jednorożca? Teraz zobaczymy, czekaj.
No, nie bardzo.
Czekaj. Patrz, on wyjść nie chce. Zaraz zobaczymy.
Ale Alusia?
No Aiden, no.
A, bo ja mówię o Alusi.
A, ludzie.
Bo Aiden to wyschnie, a Alusia to...
Także no, także ten.
A co? Nie no, co? Wilbur!
Wiesz co, on dba po prostu o twoje oczy, on nie chce, żeby cię raziło.
Ty to nagrałeś! Ale wiesz co, jaki głupiec. On ci się nie wytarza niczym.
Cicho, on się przewrócił, to nie było specjalnie.
Jeszcze się Dobrze.
On się przewrócił, to było niechcący.
Nie, nie pokazuj tego. Idźmy. Poszedł. Chodź jeszcze raz go wypłukamy. Damy na trawę.
No zobaczymy, czy ten brud się, jak brud się trzyma teraz.
Ja pier... Wypłukamy go i damy na trawę, to tam możesz się już wytarzać potem, wiesz? O, patrz jak pięknie wygląda. Proszę Państwa, Wilbuś ładnie na trawce sobie zajada, teraz już wysłł. Więc na sam koniec, jeśli chodzi o Wilbera, użyjemy sobie właśnie tej odżywki do sierści, która po aplikacji nakłada taki film na sierść, zapobiegający osadaniu jakiegoś brudu na sierści i różnych takich typów. I po prostu jest ta sierść bardziej śliska i bardziej błyszcząca oczywiście. Zawiera silikon i citronellę. Przy okazji odstrasza muszki i kleszcze, bo citronella odstrasza te owady. Koń ma jakieś obtarcia od popręgu, oczywiście bez ran, tylko wiecie, już takie obtarcie bez sierści. To fajnie aplikować oczywiście tą odżywkę, bo ona po prostu powoduje to, że nie będzie się wycierać skóra, tylko fajnie ten popręg sobie będzie pracował. Kwestia, pamiętajcie o tym, że ta odżywka jest tylko do sierści. Nie psikamy ani grzywy, ani ogona, bo po pierwsze obciąża tą grzywę i ogon, no nie jest stworzona do tego. Jak chcecie grzywę i ogon psikać, to polecam odżywkę z innej serii, której nie dostałam do przetestowania, ale tutaj Wam się pokażę obraz, żebyście wiedzieli. Akurat się nie boi tak tego typu rzeczy. Ej, wow, patrz, już widać. Najbardziej mi zależy na nogach. I tu myślę, że najbardziej zadziała ten efekt. No bo wiadomo, szczoty mają cały czas kontakt z podłożem i szybko się brudzą, nie? A to będzie zapobiegać temu, żeby się tak szybko nie brudziły te szczoty. Będziemy sobie psikać gypsiakowi i przetestujemy tamten szampon dla siwych koni. No i oczywiście też ważna zasada, no nie psikamy konia przed jazdą tutaj w okolicy siodła, bo siodło nam po prostu samoistnie zleci. Ale mi się ręka teraz, kurde, jak się ślizga, jak na zjeżdżalni normalnie. No, Wilber, mam nadzieję, że teraz będziesz trochę bardziej dłużej biały tam, gdzie jesteś.
Przyszedł czas w końcu, żeby przetestować ten szampon fioletowy, właśnie dedykowany na usuwanie plam z jasnych koni. Jest on bardzo w ogóle gęsty, przez co jest wydajny. Nie trzeba go nakładać dużo. Usuwa te plamy od trawy, od łajna, obornika, co sobie jeszcze tam wymyślicie, od błota to tym bardziej, nie? Więc zaraz zobaczymy, widzicie efekt przed Julci. Pięknie dajesz nóżkę, super Julcia. Efekt przed. Jeszcze sobie zobaczymy ogon, chodź zobacz. Jeszcze ogon spróbujemy. Zobaczcie, jak ogon wygląda. I żaden szampon ponoć nie był w stanie tego zmyć. Więc zobaczymy, czy może w większym lub mniejszym stopniu uda nam się uzyskać taki kolor. No jestem ciekawa. Mamy taki efekt, proszę bardzo, stopy wyglądają w ten sposób. Julciu, kochana, poczekaj. No szorowaliśmy jak się dało i tak myślę, że efekt jest wow. Jak to wyschnie, to na pewno nie będzie aż takiej różnicy. No a ogon, zresztą pokaż Karol. Na ogon też szorowaliśmy i wygląda tak. Nie jest źle, jest bielszy na pewno, ale to już jest jakby odbarwienie, myślę, przez długi czas od obornika, wiadomo, i nie będzie takiej białej jak tutaj jest, to wiadomo jest. Ale i tak myślę, że sobie szampon mega poradził, mega poradził. Wcześniej miała na dole czarny, a teraz już jest taki bardziej pod biały podchodzi. Więc ja jestem zadowolona, całej jej nie myliśmy, bo nie mamy czasu. Jak kupicie dwa produkty, to drugi produkt macie minus 30%. Kod jest CDM. Tutaj się Wam wyświetla. Link oczywiście w opisie, wbijajcie, bo myślę, że ta promocja jest warta skorzystania, no bo kurczę, produkty działają i pamiętajcie, żeby patrzeć na to, co Wasz koń potrzebuje, bo każdy produkt jest inny. Leży. On robi chill out jakiś ty. Ty, a w ogóle Wilbur na trawie został biedny sam. Dobra.
Tu w stajni wzięłam hakamadę na krótką lonżę i tym akcentem chciałabym zakończyć dzisiejszy filmik. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, bo zbliżamy się wielkimi krokami do 50 tysięcy. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczonka w następnym filmie. Pa, pa!